Nasze stawy kolanowe lubią przede wszystkim aktywność ruchową. Dzięki aktywności ruchowej poprawiamy uwodnienie i odżywianie chrząstki stawowej. Dzięki aktywności ruchowej następuje regulacja gospodarki wapniowo-fosforanowej. Powoduje to mniejszą utratę wapnia z kości, w związku z tym mamy mniejszy stopień osteoporozy układu kostnego, co prowadzi do zmniejszenia ilości złamań okołostawowych. Systematyczna aktywność ruchowa wzmacnia nasze ścięgna oraz przyczepy ścięgien do kości. Powoduje pobudzenie receptorów czucia głębokiego. Ma to bardzo duże znaczenie dla utrzymania prawidłowej równowagi podczas naszej aktywności ruchowej. Możemy uprawiać wszystkie dyscypliny sportowe. Przy doborze należy uwzględnić nasz wiek oraz wydolność naszego układu ruchowego, czyli ewentualne wcześniejsze uszkodzenia na przykład stawu kolanowego. Przy doborze dyscyplin sportowych należy pamiętać, że mamy dyscypliny bezpieczne, czyli rower, nordic walking, pływanie, dyscypliny względnie bezpieczne, czyli tenis, bieganie, jazda na nartach, snowboard oraz dyscypliny, które obdarzone są dużym ryzykiem kontuzji stawu kolanowego, czyli piłka nożna, piłka ręczna, koszykówka, piłka siatkowa, w niektórych krajach popularny hokej, rugby. Aktywność ruchowa rekreacyjna, która ma znamiona treningu. Jest to aktywność ruchowa o wyższym poziomie obciążeń. Najlepiej jak wykonujemy ją co drugi dzień, aby dać możliwość regeneracji tkance biologicznej. Głównie chodzi tutaj o mięśnie i o powierzchnie stawowe. Aktywność ruchowa o charakterze zabawowym możemy ją wykonywać w zasadzie codziennie. Myślę tu o gimnastyce, o stretchingu, o jeździe na rowerze. Wybierając aktywność ruchową, musimy mieć również na uwadze nasz wiek. Musimy pamiętać, że po 40 roku życia ważne jest to, aby dominującą formą ruchu był ruch jednostajny, natomiast ruch interwałowy w zdecydowanej mniejszości. Ta proporcja powinna jeszcze się bardziej nasilać po 50 roku życia. Wybierając rodzaj aktywności ruchowej, musimy również pamiętać o naszej wadze. Osoby z nadwagą powinny wybierać zdecydowanie ruch jednostajny, natomiast unikać ruchu interwałowego, czyli na przykład biegania.
i gier zespołowych. Dobór aktywności ruchowej również związany jest z ewentualnymi wcześniejszymi naszymi chorobami, takimi jak choroby płuc, choroby serca, choroby wątroby. W takiej sytuacji najlepiej jest wykonać próby wysiłkowe, aby ocenić faktyczną wydolność naszego układu oddechowo-krążeniowego.